To ja to chciałem pomalować, kurwa, i nie mogłem tego, tego srebrnego pomalować. Co to jest, kurwa?
Nie pomyliłeś.
No nie szło.
To jest amelion.
Co to jest?
Amelion.
<laughs> Co?
Amelinon.
Co to jest?
Amelinowe, no to drogę.
<laughs> Jakie?
Amelinowe, no dobra.
A co to jest? No ale co to jest?
To jest, kurwa Krzychu, to jest amelinowe. Amelion to jest.
<laughs>
I to, to drogę jak smok je.
Ja chciałem, ja chciałem to pomalować, to chyba nie idzie pomalować tego.
Nie pomalujesz. To musisz farbę amelionową mieć.
Jaką?
Amelinową.
Ale farbę jaką?
Amalinową, ameliną to jest.
<laughs>
I to te ramki to pomalujesz.
No a tego chciałem, to chciałem pomalować i chuja. Musiałem ścierać farbę.
Nie pomalujesz.
Nie?
To jest amelinium.
Amelinium?
No, nie pomalujesz, farba nie przyjmie ameliniową farbę.
A jest taka?
No jak? No to jest kurwa wszystko może.
Taka farba jest?
No i ameliniową farby nie musisz.
No pewnie, że nie ma.
A weź stomnik od ciągnika.
No to jest, to jest ocynkowany.
Tak, ale masz różne. I opryskus i stomnika, może być stomnik czerwony i farba niżędzie.
No to jest ta temperatura.
Tak, bo masz różne gatunki.
No.
Ten ale wolno jeździ, on kurwa.
No nie, a jak szybko ma jeździć tej?
Słuchaj, jak szybciej jedzie, to lepiej rozpierdala.